Dobrze, z tyłu też trzeba. Ktoś musi. Ktoś musi. Grażyna Dąbrowska-Krawczyk. Darek Kowalski. Darek, Darek Michał Kowalski.
Mówiłam, Darek Michał Kowalski.
Musi być Michał?
Nie musi, nie. Ale jaki no to nie mówi Darek Kowalski? Ale jak Darek Michał Kowalski.
Jak to? Darek Michał Kowalski. Wiecie co? Tak, ja najpierw ci wręczę, Grażynko, od nas kwiaty.
Słuchajcie, ja wam bardzo, bardzo z całego serca.
Te, bo ci dopasują bardzo i do włosów, i do wszystkiego.
Zwłaszcza do dzisiejszej farby, nie? Tak, wrzuciłam.
Grażyna, bardzo ci dziękujemy za to, że jesteśmy tu pięćdziesiąty raz.
Jeszcze ja dołożę, bo naprawdę te wydarzenia są super.
Naprawdę, bardzo ci dziękujemy. Wiemy, ile wkładasz w to pracy, ile dokładasz do tego wszystkiego interesu. I chcemy, żebyś chociaż takie małe ziarenko szczęścia miała od nas. I Darku, ty, Darku Michale. Od dziś jesteś Darek Michał też.
Słuchajcie, to nie jest małe ziarenko. Tyle razy wam dziękuję, że tu jesteście.
Ja muszę tutaj sięgnąć po coś. Bardzo proszę, Andrzeju Rodysie, chodź do nas, współtwórcą. Czy ty czytasz w okularach?
On jeszcze nie.
Bardzo się cieszę, proszę bardzo. To proszę bardzo. Daję ci mikrofon, jestem taka szczęśliwa, że przeczytasz.
A ja wiecznie taka młoda, panie Andrzeju, jak na tym zdjęciu, tak?
To przeczytam tym razem. O, przepraszam.
O, o, się zamoczył.
Ale tu się coś oderwało niestety. Stowarzyszenie Autorów Polskich Oddział Warszawski Drugi, czyli my. Podziękowanie dla Grażyny Dąbrowskiej-Krawczyk, drogiej gospodyni klubu Galerii Ona, za przygarnięcie nas w swoich gościnnych progach przez pięćdziesiąt kolejnych miesięcy, podczas których wielokrotnie dawała dowody swojej przyjaźni, a także zrozumienia i wyrozumienia dla nas, dla naszych nieziemskich czasami pomysłów. A klimat, jaki wytworzył się na naszych poetycko-muzycznych dachach, o którym wróble ćwierkają na obu półkulach, zapewne nie byłby taki, jaki jest, gdyby nie ona, potrafiąca znakomicie ze znawstwem oceniać utwory w turnieju jednego wiersza, jak i wyczarowywać niezwykłe zupy z... O, coś mi się tutaj...
Cały czas coś wysiada z tym mikrofonem, wiesz?
O.
No nic, no może spróbuję bez mikrofonu, ale chyba już działa. Potrafiąca znakomicie ze znawstwem oceniać utwory w turnieju jednego wiersza, jak i wyczarowywać niezwykłe zupy z zupełnie zwykłych składników. I za ten klimat, za tę wielką dla nas przychylność serdecznie dziękujemy i życzymy wszelkiej pomyślności, pozostając jednocześnie w nadziei, że razem dożyjemy kolejnych okrągłych jubileuszy. Tu jest podpisana prezes Rady Oddziału i oczywiście jest data dzisiejsza, dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące czternastego roku. Niestety oberwało się.
Podpis, proszę Państwa, to nieważny jest zupełnie, natomiast e, podpisani jesteśmy my tu wszyscy. Tak myślę, prawda?
A dzisiaj zupa będzie zasłona.
Za, zakochana. Się zaraz spali.
Darek Michał. Darek Michał. No dopiszemy mu tego Michała, no.
Bo tego Michała.
I tu jest teraz podziękowanie dla Darka Michała Kowalskiego za aktywną, pełną zaangażowania i wielostronną pomoc w realizacji naszych spotkań literacko-muzycznych na dachu, za okazywaną nam na każdym kroku sympatię. Można śmiało powiedzieć, że spotkania te bez Darka straciłyby wiele ze swojego klimatu. Wszystkiego najlepszego!
A ile ja bym straciła bez Darka Michała, to już naprawdę bym musiał pogodzić.
Bardzo dziękujemy, Grażynko. Mam nadzieję, że pozwolisz na kolejne pięćdziesiąt dachów.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt i pięćdziesiąt.
I pięćdziesiąt, i pięćdziesiąt, i pięćdziesiąt. Dobrze.
I pod Wandy auspicjami. Bardzo proszę, Wandziu, dla siebie.
Bardzo Wam dziękujemy wszystkim, że przychodzicie tutaj do Grażynki, że możemy Wam e, troszeczkę naszego serduszka e, przekazać i Was gościć co miesiąc. Jest nam naprawdę bardzo miło.
Bardzo dziękujemy. Dla Was za chwilę, ponieważ kochacie tańczyć, za chwilę dla Was zatańczy Monika Kusztal, która właśnie dojechała ze Stalowej Woli albo z Krakowa, nie wiem gdzie była dzisiaj.